Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam dziewięć gołębi lotowanych, które będzie do wydania. Jest trzy para, trzy pary parzyste. Natomiast wylotka na jedno ciemne, biały ogon, samczyk yy, lotowany jest w tym roku. Natomiast na jedno ciemne lotowany jest cztery lata. Para białych ogonów lotowanych jest cztery lata. Dawały radę. Perłówka taka tutaj ze strafikiem, wylotka na jedno białe z, z jasnym białym ogonem też lotowane są cztery lata. I dawały radę. I perłówka wylotka jest z jasnym wylotem na jedno ciemne, też lotowane trzy lata. Te trzy pary parzystych lotowane były po cztery lata, jeszcze jak lotowałem z Cerekwi w trzydziestce, a ta tutaj na dymniku. Ta wylotka to lotowana w tym roku, białogon w tym roku, co ten co tutaj tak grucha i, i wylot ten co tutaj ze skówką tą na jedno ciemne, na początku lotowane cztery lata. Także to są gołębie naprawdę dobre, lotowane lotniki, także zapraszam. Tylko wszystkie yy, w hurcie, nie ma pojedynczych par. Te dziewięć sztuk będzie do wydania. Witam wszystkich. A teraz zaprezentuję Wam pierzaki, które będą do wydania dziesięć sztuk. Tylko zaznaczam wszystkie w hurcie razem. Wiadomość przez Messenger albo namiar do siebie. Tu jest yy, samiczki, jest jasna samiczka na ciemnym ogonie. Wszystkie gołąbki krótkie, małe. Jest białogonka, samiczka. Jest na jedno białe wylotka tam, taka z białą, taką niebieskawą skówką. I tutaj ta pierwsza z czerwoną skówką na cztery białe w środku. Reszta to są samczyki. Samiec jest na ciemnym ogonie. Samczyk tutaj na białym ogonie. Wylot ten tutaj co tą żółtą i czerwoną spinką na sześć białych w środku.
I ten wylocik jest przestrzelony tutaj na trzy ciemne. On jest troszeczkę może dłuższy od tych. Tak to są tamte wszystkie, to są krótkie, małe. Natomiast wyszwanczyki jest dwóch samczyków. Jest samczyków dwóch, one są równe, wszystko jest w porządku, z tym, że one mają skazki na dziobach. Ale no mówię, są delikatne skazki. Ta białogonka jest luźniutka, idzie pod wyszwanca. Jest dziesięć sztuk. Wszystkie gołąbki są do wydania, tylko w komplecie, w komplecie. Powtarzam, w komplecie. Te jasne na ciemnych ogonach to są po tej samej parze, co i to jest na białym ogonie samczyk i ta samiczka, po tych samych gołębiach, bo ja wszystko notuję. Także tak to wszystko wygląda. O dzisiaj rano nie padało, do wpół do dziesiątej. Miałem puścić swoje, <laughs> ale sprawdzałem radar, sypie, także nie puszczamy, nawet nie wiem ile gołębi nie puszczałem, trzy tygodnie, może więcej, trudno powiedzieć. Ale rano kto puścił, a teraz mamy ciemno, chmury i pogoda taka jaka jest. A teraz wam powiem, jak wszedłem w posiadanie tego gołąbka. Nie wiem, co to jest za rasa. Według mnie, mojej takiej skromnej wiedzy, wygląda na to, że to jest czepelek. Tylko ma skazkę na dziobie. Wczoraj była taka pogoda, że na pięćdziesiąt metrów nie było widać, mgła, chmury, ciemno było. Wyszedłem <laughs> swoim dawać jeść po południu. Na obrządek patrzę, siedzi coś na siacie. Co prawda mówię, no nie miałem telefonu, mogłem nagrać, ale nie chciałem ryzykować, bo już dawno, dawno, dawno nic u mnie nie weszło. Co prawda nie weszło z tego względu, że też nie puszczam, nie wiem, od trzech tygodni, od kiedy nie puszczam w ogóle gołębi, bo mówię, pogoda taka jak dzisiaj jest, pogody są teraz zdradliwe, ludziom gołębie giną. Ci ganiają, co mają gołębie przyzwyczajone w każdych warunkach i mają inny styl chodzenia, to mogą sobie puszczać. I mówię, puściłem tam kilka sztuk i to to weszło. Jest sprytny, miły gołąbek, proszę zobaczyć. Tylko żeby nie ta skazka, no jest naprawdę samczyk. Jutro będę chciał, żeby ktoś go przygarnął, dam koledze, żeby dał, dam komuś. Jeżeli się znajdzie właściciel, jutro będę na targu, to chętnie oddam. Naprawdę bystry samczyk. Ogonek ma troszeczkę przywrócony, ale tu jest bielutki.
I ładnie się prezentuje. Ja mówię, nie łapię gołębi, może dwa, trzy miesiące, nie wiem kiedy ostatnio wyszedł gołąb. Tylko z tego względu mówię, złapałem, mówię, takich przypadków miałem bardzo mało, że mówię, były gołębie, otwieram dziurę, gołębie wychodzą pod siatę i spodobało mu się widocznie tutaj, przelatywał i usiadł. I weszedł, no i złapany jest, mówię, jutro będzie, szukam nowego domu. Chciałem podziękować koledze za pasiaczka. Nabyłem pasiaczka od kolegi Pawła, taki wysoki. Jego gołębie siadają prosto na budzie. On się już wziął sam w parę z pasiaczką. Nie potrzeba było ich parować. Proszę bardzo, już są praktycznie w parze, same się wzięły. Także niektóre gołębie się potrafią dobierać same. Gołębie są jeszcze przed karmieniem. Część już tam same widzę, że się podobierały. Tu karpiaczka ma swój filmik. Ona siada mi zawsze na ramieniu, jak tylko sprzątam. Luźna jest i z tego powodu chyba właśnie siada mi na ramieniu. Proszę bardzo. Ja filmuję, dopiero teraz sfrunęło, jakby przystawiłem kamerę, bo nie wiem, czy się nagrywało, czy nie. U mnie gołębie są łaskawe. Proszę bardzo, która usiadła na głowie. Ja z daleka jak trzymam, nie wiem właśnie, czy się nagrywa, czy nie, z bliska biorę. Takie u mnie są niektóre gołębie, nieuczone, co prawda mówię, młoda samiczka. Zapraszam do obejrzenia z filmiku. Drugi chce mi tu siadać na, na proszę bardzo. Nie wiem, drugi jasny na ciemnym ogonie też mi siada. Zobaczył, że karpiaczka usiadła. On za nią tam patrzy. Proszę bardzo. Nagrywam. Nie wiem, jak to się nagrywa, bo trzymam w ręku i nagrywam. No po raz pierwszy ten jasny tak samo usiadł. No zsunął, zsunął się, teraz suwa się. Nie wiem, jak to się nagrywa. A karpiaczka, proszę zobaczyć, siedzi sobie i nic sobie z filmowania nie robi. Także u mnie są takie gołębie. Proszę bardzo. I teraz nie wiem, który ten jasny tam usiadł. Siedzi. Ruszam ręką i nagrywam. Przełożyłem do drugiej ręki kamerę. Nie wiem, jak to się nagrywa, bo ja nie widzę, nagrywam na czuja. Ale mówię już w tej chwili drugi, tylko nie wiem, czy to samiec akurat frunął, bo nie widzę. Proszę bardzo, już jak ruchają. U mnie mówi, jak będzie ciepło, to się same część gołębi podobiera. Siedzi mi na głowie, także Proszę bardzo, ciekawy jestem, kiedy sfrunie. Karpiaczka, mówię, nagrywałem cały film, tam chyba nie wiem ile, dziesięć minut, nie pamiętam. I ona cały czas podczas, podczas nagrywania tylko przylatywała z ramienia na rękę, z głowy na rękę. Ale mówię, ten jasny to nie wiem, co to, co to, co to jest. Wiem, że młody chyba raczej gołąb. Tylko nie wiem, czy samczyk, czy samiczka, bo to przeważnie luźne, luźne gołębie tak się zachowują. Jest taki też, mam film o celebrytce, która też jak nakręcałem na kamerę usiadła, proszę bardzo zobaczyć. Nie wiem, jak to się, mówię, nagrywa, zobaczę później, jak to się nagrało. Jedno usiadło mi na głowę. Co prawda czapkę zakładam tutaj inną, także nie przeszkadza. Kurtka też jest przebrana. Dobra, chyba starczy tutaj im tego nagrywania. Będą celebrytami. No i nowy celebryta, nie wiem, czy celebrytka, czy celebryta. Miałem dzisiaj puścić, ale dobrze, że sprawdziłem radar pogodowy, bo mówię, śnieg pada, pogoda jest do luftu. O, karpiaczka jest sfrunęła. Zaraz zobaczę jasne, który to jest. O, to jest samczyk. To samczyk frunął, to nie samiczka i, i ten samczyk się rozgląda za karpiaczką i dlatego widać frunął mi na głowę. Znaczy na ramię. Gołębie są jeszcze przed karmieniem. Ziarniczki puste. Proszę zobaczyć, pusto w ziarniczkach. Ale już gołębie wyją. Czują wiosnę, no nie puszczałem ich już dawno. Że tak to u mnie wygląda. Miałem dzisiaj puścić, zgonić, zobaczyć, czy nie zapomniały latać, ale warunki nie pozwalają, także jestem na razie cierpliwy, wytrzymuję i na razie nie ma strat. U mnie jak zganiam, gołębie idą w jedno skrzydło i moment już ich nie ma. Miały raz na wycieczkę poszły, ale miałem szczęście, że nikt nie widział. Stare wróciły przed kościołem, tamte poszły za kościół, tam za obwodnicę kawałek, ale to było pierzaki, to było jak było lato, chodziły. A teraz po prostu staram się wyganiać tak, żeby nie poszły. A to znaczy, że jak to robię, żeby gołębie nie poszły. Wyganiam grupkę, za chwilę drugą, trzecią grupkę, co, co wyleci. I, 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 i tak się staram, żeby na razie oszczędzać, żeby nie poszły. Jest dużo pierzaków. Tamte gołąbki, które są tam na filmiku, będą do wydania.
To wszystko jest tak jak mówię, zdjęcia też są zrobione. Wszystkie gołębki u mnie są ganiane. W tej chwili nie są tylko ganiane. Pokażę tutaj tego pasiaka od kolegi Pawła. O, proszę bardzo, ten pasiaczek. Bielutki jest, co prawda ma równo w lotach nie po siedem, ale naprawdę gołąbek klasa. Żałuję jeszcze, że nie wziąłem od Pawła żałobnika. Miał krótkiego, fajnego żałobnika na jedno białe. Ale po prostu zadzwoniłem, kolega nie chciał, miałem kupić dla kolegi. I żałuję później, że nie wziąłem, że była samiczka, to by wziął. Proszę bardzo. Paweł, pozdrawiam cię, dzięki za pasiaka. Oby więcej takich hodowców było. <laughs> Grucha tylko i samiczka już do niego idzie w parę. Celebrytka jest tutaj, ta, która się siadała, po prostu ja ją mogę brać w rękę, o, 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 o. Ja mogę głaskać ją. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zostaw suba z dzwonkiem, oby cię nic nie ominęło. Myślę, że w przyszłym tygodniu może ich puszczę, kurczę, bo no nie ma kiedy. Ale mówię, dzisiaj była pogoda też zdradliwa. Dziękuję, pozdrawiam, hejka. A niektóre tam piżaki, niektóre tam uciekają, ale większość gołębi to ja mogę to nagrywać. O, tu akurat pokazałem białogona, to jest po perłówce, wylotce i po jasnym na jedno ciemne. Bielutki samczyk, bez kuperka, bez fartuszka. Także gołębie niektóre prowadzą różne. Pozdrawiam, hejka, udanych lotów i panowie sprawdzajcie, hodowcy sprawdzajcie <laughs> pogodę. Sprawdzać, włączać radar pogodowy, żeby nie było niespodzianek, bo na szkołach widać, czy na YouTubie, jak ludziom giną loty, pójdzie połowa zginie chmura, chmury są, niby widać, że niebo czyste tutaj, w górze są chmury, przyjdzie jastrząbek, rozgoni, poleci i, i, i jest lot i nie ma lotu. Pozdrawiam jeszcze raz, hejka.